Może się więc zdarzyć i nam, że ja na przykład opuściłem dom rodzinny ciałem, ale duchem stoję w oknie swego domu gdzieś tam w Ostrowcu Świętokrzyskim jako Amikal, przy kaloryferze i patrzę. Bojąc się przełamać pewne bariery powstałe na skutek deformacji różnych uczuciowych w mojej osobistej rodzinie. Może boję się do dzisiaj, jako 42-letni facet, przełamać ciągle funkcjonujące zakazy i nakazy podawane mi przez rodziców, którzy byli jakimiś tam bożkami w domu. Ja tam w domu tylko jakąś kukłą byłem, spałem jak sztywno, chodziłem sztywno i na poduszce z koziej sierści. I te nakazy ciągle we mnie funkcjonują. I ja teraz się zastanawiam, czy lęk przed gniewem, czy lęk przed nieakceptacją, awanturą, podniesionym głosem, nieporozumieniem, zawiedzeniem kogoś, kłótnią, czyimś rozczarowaniem nie jest dla mnie do dziś silniejszy niż przykazanie Boga. No bo w końcu istnieje takie przykazanie: nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Co to znaczy? A czy to również wchodzi w grę coś takiego, nie uśmiechaj się, kiedy ten uśmiech jest fałszywy. Albo nie gardź, bo to jest fałszywe świadectwo przed twoim bliźnim. Bo jesteś w fałszu, kiedy gardzisz, bo miłość jest tylko prawdziwa wobec drugiego człowieka. Albo nie udawaj, że komuś chcesz zrobić coś dobrego, tylko naprawdę zrób coś dobrego, nie? Czy to jest łamanie takiego przykazania, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, nosić maskę? Zastanawiam się, czy moje maski są złamaniem tego przykazania. Rzadko kiedy je biorę pod uwagę w czasie rachunku sumienia. On szatan sprytnie atakuje tylko niektóre strefy naszego życia moralnego, żebyśmy odwrócili uwagę od innych, które są szarą strefą. Ale szara strefa to też jest ważna. Ile kłamstw i nieszczerości, zawiści, sztucznej, przesłodzonej atmosfery powstało z tych powodów, no na przykład z moich powodów w tej wspólnocie. Tak się zastanawiam. Ile tych moich uśmiechów, moich spojrzeń jest prawdziwych? Ile masek jest nieprawdziwych? Tylko dlatego najczęściej nie mówimy prawdy, ponieważ boimy się, że utracimy tak już trudne relacje międzyludzkie we wspólnocie. Lęk przed czyimś niezadowoleniem może być tak silny, że może zupełnie sparaliżować życie w moim środowisku zakonnym. Po tym, co już powiedzieliśmy, nie trzeba chyba specjalnie powtarzać, skąd się on bierze. Czy nie ma w twoim środowisku osób, na widok których zamykasz się, których unikasz? Wolałbyś ich nie spotkać, nawet na korytarzu, bo boisz się ich krzyku, ich spojrzenia, ich reakcji. Boisz się do nich nawet odezwać, nawet spojrzeć się na nich boisz i boisz się, że oni spojrzą na ciebie. Albo jeśli już jesteś o coś pytany przez innych, odzywasz się drżącym głosem, pocisz się, ulegasz kłamstwom dla tak zwanego świętego spokoju, albo wymyślasz jakieś dziwne rzeczy, później mówisz, co ja mówię w ogóle?
Byleby tylko uniknąć niezadowolenia kogoś, kto kojarzy się z takim Saulem w twoim życiu, który mógł być twoją mamą, twoim ojcem, kimkolwiek. Uzależnienie od chorej atmosfery domowej, w której lęk przed agresją rodzica był wręcz kultem, który była wepchnięta cała rodzina, może mieć swoje przedłużenie właśnie w mojej wspólnocie, tutaj, w moim powołaniu. Wielu ludzi jest tak bardzo uzależniona od rodziny, że nie potrafią zerwać z rodziną nawet po wielu latach bycia w zakonie i to niekoniecznie dlatego, że ta rodzina była przyjemna. Mogła być zupełnie nieprzyjemna, mogła być Saulową rodziną. I wtedy to wszystko zaczyna się tutaj wałkować. Stoimy w oknie. Możemy uważać zupełnie nieświadomie, że czwarte przykazanie stało się pierwszym. No więc tak, może piszę, telefonuję, martwię się o babcię, bardziej niż o własną spowiedź. Modlę się o maturę siostry radzonej lub braciszka z największym zaangażowaniem, z większą niż na rekolekcjach przed swoimi ślubami. Czytam listy od mamy z większą miłością i zrozumieniem niż listy świętego Pawła. Kiedy przychodzę na brewiarz, zastanawiam się przez dwa psalmy, czy w tym roku tata pójdzie na emeryturę, czy też nie. Ale czy też kupi traktor, czy też znowu będzie męczyć starego konia. Ich Dawid jest na pustyni, nie? W klasztorze. Ale Mikal stoi ciągle w oknie rodzinnego domu i nie może przeskoczyć tej bariery. Ale może być jeszcze gorzej, bo to jest pół biedy. Gorzej to jest wtedy, kiedy ktoś nawet o tym nie myśli, ale zachowuje się w dalszym ciągu tak, jak był nakręcony jak zegarek w domu. Nakręcono go tak i on teraz dzwoni tylko wtedy, kiedy go tatuś nakręcono 5 rano i on dzisiaj, do dzisiaj na 5 rano ma przebudzenia. Więc mogę wyjechać ze swojej kieleckiej wsi, z Ostrowca, może kaliskiej, czy też rzeszowskiej, ale z domu ojca nie wyjść. Ciałem mogę być w klasztorze, ale myślą w domu. Nie przypadkiem nazywa się niektórą atmosferę miłości więzami. Otwarcie możemy to powiedzieć, że nie każda miłość do rodziny jest uzależniająca, ale czasami tak bywa, że z tej miłości to są tylko więzy. Ponieważ Mikal nie umiała iść za głosem miłości do Dawida, dlatego pewnego dnia wzgardziła w sercu Dawidem. Gardzimy tak naprawdę Jezusem, jeśli z miłością nie potrafimy za Nim iść. Gardzimy tymi ludźmi, których się boimy kochać. Powołanie, które nie staje się miłością do Jezusa, jest po prostu męką. Obraca się w pretensjonalizm wymierzony w kogo? W Chrystusa. Obwinia się wtedy Boga o wszystko, o życie, o nastrój, o to, że się nie ma tego, co inni, o to, że Bóg nie liczy się ze mną, nie dba o mnie, gdy tymczasem ta sama osoba jest w stanie uczynić wszystko, by zaspokoić innych.
I wtedy mamy też takie wyobrażenie o Bogu, że Bóg powinien być zaspokajać mnie, dlatego mamy pretensje do Niego i gardzimy Nim. Albo ciągle jakieś żale do Niego mamy, bo On mnie nie zaspokaja. Dlaczego mamy wyobrażenie o tym, że Bóg ma być zaspokoić? Bo sami tylko zaspokajamy innych i wyobrażamy sobie Boga na własne wyobrażenie, na własny kształt. Co Bóg objawia mnie i tobie dzisiaj w tym wszystkim? Księga Psalmów, 51 psalm, wiersz 8 mówi tak. Oto Ty, Boże, masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajników mądrości. Co to znaczy? W ukrytej prawdzie ma Pan Bóg upodobanie. Jaka to jest ukryta prawda, której jedynie Bóg ma upodobanie, bo nie w każdej prawdzie ma Bóg upodobanie, z tego wynika. Tylko w ukrytej prawdzie ma Bóg upodobanie. Co to znaczy, że Bóg ma upodobanie w ukrytej prawdzie? To znaczy w tej prawdzie, która jest w nas ukryta, w którą my ukrywamy. Że Bogu się podoba to, kiedy my wynajdujemy to, co jest w nas ukryte. To jest prawdą, co ukrywam nawet przed sobą i co odkrywam przed Nim. Ta prawda, jak sprawdziłem, nazywa się tutaj, ukrycie tej prawdy, nazywa się tutaj tuchoc. To bardzo fajne słowo, bo okazuje się, że w języku egipskim tuchoc ma swój odpowiednik w formie tchot. To jest Bóg mądrości, tchot. I on był symbolizowany przez takiego ptaka ibisa. Ptak ibis. Otóż kiedy zbierał, ibis w ogóle był zawsze ukryty w sitowiu. Nie widać go było, ale jak zbierał Nil i miał wylać, kiedy groziła katastrofa, to on wybiegał szybko i ludzie widzieli, że zbiera się przypływ, zbiera Nil, że będzie wylewał Nil, bo ibisy uciekają z sitowia. To jest bardzo fajna ilustracja tego słowa, nie? Że w ukrytej prawdzie, znaczy takiej, że kiedy zaczyna być problem w moim życiu, to te moje prawdy wtedy wychodzą ze mnie jak te ibisy. To jest bardzo ważne sformułowanie, że Bóg ma upodobanie w tych prawdach, które my w sobie ukrywamy, jak taki ibis. Ale on wychodzi z ukrycia, gdy czuje, że dalsze pozostawanie w ukryciu jest niebezpieczne. I rzeczywiście nam bardzo pomagają pewne trudne sytuacje, bo wtedy wyłazi z nas cała ukryta prawda. I Bóg ma upodobanie w tych ukrytych prawdach, które jak ptaszki takie wylatują. Na zrozumienie tej prawdy biblijnej nie trzeba specjalnej inteligencji, ale wystarczy doświadczenia i doświadczenia lat. Zwykle najistotniejsze prawdy o nas samych są przez nas bardzo skrywane. Dla świętego spokoju. Nie ma, Nil nie wylewa, jest spokój.
No bo te prawdy są dość wstydliwe, kosztują nas. Prawda, która kosztuje cię zawstydzenie, jest na pewno prawdą o tobie. Prawda, po której wyznaniu dajesz do zrozumienia innym, że jesteś kimś wyjątkowym, najczęściej jest maską. Ktoś napisał niedawno w liście do mnie takie bardzo mądre słowa. Posłuchajcie. Życie wspólnoty zaczyna się wtedy dopiero, kiedy ludzie zaczynają się kompromitować. Rozumiesz, ojcze? Tak mi ktoś pisze. Jak trudno zdjąć maskę przyzwoitego człowieka? Równie trudno patrzeć, kiedy tę maskę zdejmują inni. Ale to się dzieje. Koniec cytatu. W naszym rozważaniu więc chodzić będzie o odkrycie obłędnych przekonań, o takich ibisów, tu w mózgu ukrytych, które maskują zawstydzające nas prawdy. Bóg pragnie, abyśmy zobaczyli proces kształtowania się w nas tych uczuć w przeszłości, które doprowadziły albo wprowadziły nas w postawę udawania, w postawę zadowalania innych ponad wszystko i jeszcze nadawania temu znamiona cnoty. Założenie maski człowieka uśmiechniętego i miłego, który nade wszystko chce uzyskać efekt czyjegoś zadowolenia z jego działań. Bóg bowiem chciałby, abyśmy odkryli takie sytuacje, w których mamy okazję do zachowania się w sposób naturalny, bez tłumienia w sobie uczuć, bez lęku, że kogoś rozczarujemy. Uczyń coś dla siebie bez względu na czyjąś reakcję. I to może ciebie wyzwolić. Postaraj się nie podejmować nadodpowiedzialności, czy nawet odpowiedzialności za innych, za zlecone tobie prace czy obowiązki, nawet gdybyś miał stracić z tego powodu przyjaciela, czy kogoś z rodziny, czy też kogoś bardzo ważnego w twoim życiu. Rozczaruj kogoś, o tak można by powiedzieć, to cię uwolni od zadowalania. Obowiązek miłości to nie to samo, co nawyk bycia marionetką innych. Konieczne dla ciebie jest rozróżnienie, co jest miłością bliźniego, a co zwykłym podkładaniem się. I wtedy ibis wyjdzie na wierzch. Próbować choć raz dziennie powiedzieć coś, co komuś się nie podoba. Nie chodzi mi o dokuczanie komuś, o złośliwość. No po prostu mieć swoje zdanie czasami. Albo zrobienie czegoś, czego ktoś nie oczekuje. Albo nie zrobienie czegoś, co ktoś ode mnie oczekuje. To czasem daje dużą wolność. Nie chodzi o przekorę, o to, żeby na złość komuś coś zrobić. Albo nieposłuszeństwo, ale o to, by nie żyć pod presją ciągłego zadowalania wszystkich. Zrobię to, bo inaczej ten człowiek będzie smutny albo niezadowolony ze mnie, albo się poczuje obrażony. Odróżnijmy to oczywiście od posłuszeństwa zakonnego, bo to jest zupełnie inna działka. My wiele rzeczy robimy poza sferą posłuszeństwa i w tych jest gdzie wybierać, w tych śmieciach.
Poprzednim razem powiedziałem trochę trudne słowa dla naszych prefektów. No, tym razem podkreślę ich pewną zaletę. Nie czynią i nie mówią czegoś, co byłoby łatwym zadowalaniem was. Zdarza się tak, że prefekci mówią coś, co jest bardzo trudne dla niektórych was. Narażają się na to, że nie będzie niezadowolenie ogólne. To daje dużą wolność, chociaż to kosztuje emocjonalnie dużo człowieka. Zrobić coś niepopularnego, nie? Niepopulistycznego. Mały końcowy epilog. Ludzie zadowalający innych żyją zasadą: nie potrafię być szczęśliwy, jeżeli ktoś nie jest ze mnie zadowolony. Pomyśl, czy to nie jest twoja zasada. Czy wycofujesz się z pewnych swoich pomysłów, byleby tylko komukolwiek nie podpaść? Czy martwisz się całymi godzinami, jeżeli dowiesz się, że ktoś jest z ciebie niezadowolony? Nie możesz spać, przewracasz się z boku na bok, ciągle trawiąc czyjąś uwagę pod twoim adresem dotyczącą twojego działania, sposobu bycia, wyglądu, zachowania. Załamujesz się emocjonalnie, gdy dowiesz się, że ktoś ciebie nie lubi albo źle cię potraktował czy obmówił. Zgadzasz się wykonywać czynności, których nie lubisz, byleby tylko nie ryzykować czyjegoś niezadowolenia. Robisz więcej niż potrafisz i nie możesz znieść, byleby tylko ktoś był zadowolony. Nie umiesz odmówić. Mówisz to, co ktoś chciałby usłyszeć, choć nie masz do tego przekonania. Ale mówisz mu to. Jeżeli odpowiedź na te pytania brzmi tak, to musisz wiedzieć, że już niszczysz swoje więzi z innymi, próbując na siłę zadowalać innych i to działa wbrew miłości bliźniego. Że jest to przykazanie, łamane przykazanie. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Jeszcze zastanów się, czy inni wykorzystują cię, znęcają się nad tobą i pozwalasz na to. Albo mówią o twojej dobroci, szczerości, uczynności, poświęceniu, świętości, o tym, że jesteś dobrym przyjacielem, po to, byś im nie odmówił tego, czego oni akurat w tej chwili od ciebie chcą. Mówisz, jesteś takim dobrym przyjacielem, ale zrób to teraz. Wyznaczają ci pracę, których nikt nie chce, bo wiedzą, że im nie odmówisz. Uważają za rzecz oczywistą, że jesteś tylko robotem, a nie osobą. Jeśli tak jest, to zapewne jest to też rezultatem twojej postawy, bo przyzwyczaiłeś innych wykorzystywać twoją osobę. Amen. Dzisiaj rano.